Hej, witam was bardzo serdecznie. Od ponad roku pytaliście mnie, dlaczego na kanale nie ma wspierania. To dlatego, że nie byłem za bardzo pewny, co mógłbym wam zaoferować w zamian. I naprawdę długo nad tym wszystkim myślałem i ostatecznie postanowiłem uruchomić na kanale te opcje. Dostępne mamy 4 progi wspierania od kwoty 2 do 25 zł. Każdy kolejny próg oferuje w zamian więcej bonusów niż poprzedni. Są to takie rzeczy jak na przykład wcześniejszy dostęp do nowych odcinków lub dostęp do miejsca, w którym będzie można ze mną wieczorami porozmawiać. A ostatni próg, czyli strasznie ciekawy, między innymi daje dostęp do dodatkowych odcinków na tematy, które ludzie z tego progu sami będą wybierać. Dla zainteresowanych dołożeniem swojej cegiełki do rozwoju tego kanału, link ze wszystkim, co mogę wam zaoferować w zamian za wsparcie, znajdziecie w opisie. Ponadto dzięki waszym namowom pomyślałem, że jeszcze raz spróbujemy uruchomić serwer Discorda. Kilka ważnych rzeczy zostało zmienionych, m.in. to, że żeby dołączyć, musicie potwierdzić swoje Discordowe konto numerem telefonu i zaakceptować regulamin naszego serwera. Przede wszystkim zależy nam na normalnych osobach, z którymi można na spokojnie porozmawiać, a wszystkie formy jakiejkolwiek nienawiści skierowane do członków Discorda będą natychmiastowo karane. Zależy nam jedynie na ludziach, z którymi da się porozmawiać na różne tematy, niekoniecznie te paranormalne. Jeśli uważacie, że jesteście w stanie szanować innych i jesteście zainteresowani poznawaniem innych członków naszej małej społeczności, to serdecznie Was zapraszam. Link do Discorda również znajdziecie w opisie. A teraz przejdźmy już do dzisiejszego odcinka. Ostatnio wielu z Was wspominało, że chciałoby zobaczyć więcej sławnego i tajemniczego Rejka. Na szczęście wpadło mi w ręce nagranie, na którym dwójka chłopaków prawdopodobnie miała styczność z tym właśnie stworem. Znalazłem je na tym TikToku i co ciekawe są na nim tylko i wyłącznie dwa krótkie filmy, a przy tym nie mające ze sobą kompletnie nic wspólnego. Nagranie, które nas interesuje, ma niestety tylko 10 sekund, ale rzućmy na nie okiem.
Wait, wait a second. I think I see a.
Is that one?
I thought I seen a big buck or something. Wait, wait, stop right there. What is that? Is it a buck?
<gasps> What is that?
Dude, that's not a.
Pomimo tego, że nagranie jest tak krótkie, możemy na nim wyraźnie zobaczyć postać do złudzenia podobną właśnie do naszego tajemniczego Rejka. Smukła, szara sylwetka, wysoki i wychudzony stwór, a na dodatek sprawia wrażenie, jakby biegł w stronę samochodu. Wielka szkoda, że nagranie jest tak krótkie, ale niestety nic na to nie poradzimy. Oczywiście, tak jak mówiłem wam w poprzednim odcinku, takich spotkań na całym świecie była cała masa, a ludzie przez cały czas donoszą o nowych. Korzystając z okazji, rzucimy okiem na jeszcze jedno, również ze Stanów. Jest ono jednak nieco starsze i zostało podesłane przez Patryka, który jest widzem naszego kanału. Nagranie pochodzi z kanału TSR Tomsoft, który jest jednym z wielu kanałów gamingowych, natomiast jego autor nie jest autorem nagrań, które zaraz zobaczymy. Jest nim młody chłopak mieszkający w nieokreślonej amerykańskiej wiosce. Jego rodzina posiada przydomowe pole i to właśnie tam dochodziło do spotkań z tajemniczym Rejkiem.
My brother, friend, cousin, he's inside, and me.
We're just out here on trampoline.
Dude.
Doing What?
Dude, what is that? What is that? What the heck is that? Oh my gosh. What the heck is that, dude? Oh, dude, that thing is coming a little bit closer. Oh crap, it just screamed. It just screamed. Oh crap. Dude, it's coming! It's coming! Let's run!
Run! Run!
It's coming!
<laughs> Oh God, Jesus! Oh God, Jesus! Help me! Fuck this, I'm going inside.
To, co odróżnia ten przypadek od większości innych, to to, że kryptyda zdaje się nie mieć problemu z poruszaniem się w środku dnia. Ale czy to na pewno ten sam stwór? Ostatecznie to nagranie ma już prawie 10 lat, a postać jest w sporej odległości od chłopaków. Możemy co prawda dopatrzyć się podobieństwa, jeśli chodzi o kolor czy sposób poruszania, ale za to ze stuprocentową pewnością możemy usłyszeć jego specyficzny odgłos i jest on naprawdę podobny do odgłosów z innych nagrań ukazujących tę istotę.
Oh crap, it just screamed. It just screamed. Oh crap.
Co ciekawe, nie było to ich jedyne takiego typu doświadczenie, a tajemnicza istota zdawała się co jakiś czas wracać na ich farmę, a raczej zdawała się szukać czegoś na należącym do nich polu.
It's that thing again. It's the thing again, look.
Przy kolejnej wizycie dziwnej istoty nawet pies zaczął na nią reagować, szczekał i obserwował z bezpiecznej odległości. Z kolei ten, nazwijmy go Rake, w spokoju przemierzał kawałek pola w poszukiwaniu tylko mu wiadomo czego. Jednak w odróżnieniu od poprzedniej sytuacji potwór nie zbliżył się już bardziej, a zamiast tego po prostu jak gdyby nigdy nic, wycofał się do lasu.
It's going into the woods.
Jeszcze tego samego dnia młodzi autorzy nagrania, napędzani ciekawością, postanowili podążyć śladem dziwnego stwora.
Got iron balls.
Shh. There it is, there it is, there it is. Look at it, look at it. Look. Look at that. Oh, crap. Oh, crap, dude. It's coming, man. It's coming.
Niestety przy takich sprawach ciekawość to nie wszystko i akurat w tym przypadku autorom nagrania zabrakło odwagi. Naprawdę wielka szkoda. Zostawmy już w spokoju Rejka i inne kryptydy, a rzućmy okiem na krótkie nagranie, które rzekomo przedstawia sytuację w pewnym nawiedzonym domu w Kanadzie. Jego autorem jest człowiek, który pracował jako tak zwany opiekun domu, czyli osoba, która sprawdza, czy wszystko jest ok z posiadłością lub nawet na polecenie właściciela mieszka w niej, kiedy go przez dłuższy czas nie ma. Całość miała być prześmiewczym filmem żartującym z tego, jakoby dom miał być nawiedzony, jednak wygląda na to, że jego autor nieco się przeliczył.
Right? I'm gonna go check the one that I'm house sitting. It's a haunted house. A bit scary. I wanna prove it. I'm gonna go check it out, man. I'm gonna prove it. Oh, I should leave the door open. I should leave it open, buddy. Easier to escape. <laughs> Just checking an audit. I ain't sleeping here at all. It's scary. I'm on night vision too. Oh shit. Everything is here. Yeah. Everything is here. <clears throat> Holy shit. No one's in there. Hopefully. Holy shit.
Holy shit. I'm not scared. I'm not scared. At all. Not scared at all. Not scared. Holy shit, I'm gonna close.
Nagranie niestety urywa się w tym momencie, a aparat ponoć został znaleziony kolejnego dnia, kiedy na miejscu pojawiła się ekipa remontowa. Jeśli zaś chodzi o samego autora, to nie wrócił już do tego miejsca, a jeśli wierzyć osobom trzecim, to jeszcze kilka dobrych dni po tym incydencie opowiadał wszystkim w miasteczku, co tamtej nocy mu się przytrafiło. Niestety ciężko jest to wszystko jakoś zweryfikować, bo samo nagranie jest dość stare. A teraz sprawdźmy, co ciekawego wydarzyło się na znajomym już nam kanale Bano Paranormal. Dla tych, którzy nie wiedzą, jest to kanał faceta, który swoją przygodę z nagrywaniem rozpoczął od kilku wizyt w rzekomo nawiedzonej fabryce mieszczącej się w Czechach, a nawet udało mu się nagrać parę ciekawych aktywności. Zobaczmy, na co natknął się tym razem. Swoją przechadzkę po fabryce Bano zaczął standardowo, czyli od pokoju, w którym przytrafiało mu się najwięcej dziwnych rzeczy.
These documents. It's everything the same, I would say. Yeah, it seems like the same stuff over and over again. Well, they at least had more than enough orders to keep running, so yeah. <laughs> It's at least a good thing. Yeah, it's everything the same. I hope the video won't cut again. Cut off again. Was this opened? Maybe. What the hell? Where was it? What is it? Hello? I have no idea where this came from. What the hell? What is it? Is this a... Oh! This is it, I think. I thought it came from, like, the exit. Bro. How the hell?
Kiedy Bano przeczesywał półki w archiwum, sprawdzając, czy może coś się zmieniło, w pomieszczeniu obok metalowy element zdawał się oderwać od jednej z szafek i przelecieć przez niemal cały pokój. Był to na pewno dobry początek przygody. Jednak to, co przykuło uwagę jego widzów, to to, co miało miejsce trochę później.
Anyways, <laughs> got distracted again. What is this? Is it sticky or... Oh, I don't want to touch it with my hand, so I don't know. But yeah, let me just check this room again quickly. No one behind the doors. The door. Yeah, this is the end, and...
W momencie, kiedy Bano wychodził z jednego z pomieszczeń, jego widzowie zauważyli dziwną postać chowającą się prawie dokładnie w tym samym momencie za ścianą. Co więcej, wydawało się, że sam Bano wcale tego nie zauważył. Albo nie chciał zauważyć. Podejrzane. Kilka korytarzy dalej do uszu mężczyzny zaczął dobiegać specyficzny dźwięk, który według niego samego wydawał się być dziełem innego człowieka.
Hello? Oh no. I had... Hello? You can hear it. There have to be someone here. Hello? Bro, I don't want to get in there. Okay, I'm coming. What the hell? Hello? Yeah. What the hell? Hello? There's no one. There's no freaking way. Okay, so that wasn't person, or why would person do this? Bro, it's all opened. I swear it wasn't opened like this. Bro, and this. There's no one, just <laughs> as you can see. And I didn't hurt anyone, like run out, so this moved also. Oh, okay, I'll <laughs> just check this real quick if anything happened, and yeah, then I'm out of here again. Ooh, I really thought it was a person. Oh, okay. I really thought it was a person behind me, but... And that was the scariest part because I was stuck in here. Ooh, I should run.
Bano swoją wyprawę uznał za owocną, ale co wy o tym myślicie? Czy w tej fabryce naprawdę straszy? Czy może jednak ktoś tam po prostu mieszka? Albo jeszcze lepiej, może Bano tak naprawdę fabryki wcale nie odwiedza w pojedynkę? No więc, które wytłumaczenie przemawia do was najbardziej? I na koniec zajrzymy na TikToka kota. Tak, dobrze słyszeliście. Jest to profil założony i prowadzony przez właścicielkę przyjacielskiego zwierzaka i chyba nie muszę wam mówić o tym, że nie ma tu kompletnie nic paranormalnego czy tajemniczego. To znaczy, tak było do niedawna, bo jakiś czas temu właścicielkę kota Totoro po nocach zaczęły męczyć bardzo niepokojące odgłosy.
That's not my cat. Totoro. Totoro. What the fuck?
Z kolei następnej nocy było jeszcze dziwniej.
Oh my god. That's not my cat. Totoro, where are you? Oh my god. Oh my god. Totoro, come here. Come here. Come on. Oh my god!
Część komentujących podsuwała pomysł, że mógł być to po prostu lis, ale one wydają mimo wszystko nieco inny odgłos. Cokolwiek upodobało sobie okolice domu właścicielki Totoro, brzmiało dużo bardziej złowrogo. Z kolei na najnowszym nagraniu, którym podzieliła się ze społecznością kobieta, dzieje się coś jeszcze dziwniejszego.
What is it? Where are you going? Why is the back door open?
Autorka nagrań podejrzewa, że cokolwiek zagnieździło się niedaleko jej domu jest na tyle rozumne, że było w stanie samo otworzyć tylne wejście do domu. Jeśli faktycznie nie otworzyła ich wcześniej sama, to cała sprawa może z czasem przybrać całkiem ciekawy obrót. Być może któregoś dnia uda się kobiecie nagrać to, co czai się w ciemności jej podwórka. No albo po prostu naoglądałem się dziś w nocy za dużo strasznych filmów z potworami i dlatego sam bardzo bym chciał, żeby coś znalazła, a w rzeczywistości to nic więcej niż zwykłe, niegroźne zwierzę. To też jest jak najbardziej możliwe.
A tymczasem na dzisiaj to już wszystko. Dzisiejszy odcinek był taki trochę bardziej poświęcony potencjalnym dziwnym stworom niż duchom, ale mam nadzieję, że miło spędziliście tych kilka wspólnych minut. Naprawdę serdecznie dziękuję wszystkim wspierającym kanał, a w szczególności naszym egzorcystom i strasznie ciekawym. Jeśli chcecie dołączyć do zacnego grona wspierających, to link znajdziecie w opisie, ale jeśli macie ochotę obejrzeć jeszcze więcej paranormalnych i klimatycznych nagrań, to kliknijcie w te widoczne w tym momencie na ekranie. Powinny wam się spodobać. Do usłyszenia już w następnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć!